Dolny Śląsk jest jednym z najdynamiczniej rozwijających się regionów Unii Europejskiej. Dolnoślązacy pracowali na ten sukces od wielu lat. Przyszłość i rozwój naszego regionu zależy od nas wszystkich. Już 19 czerwca podczas sesji Sejmiku Województwa odbędzie się debata nad stanem województwa, w której Dolnoślązacy mogą wziąć aktywny udział. Serdecznie zapraszam na debatę. Cezary Przybylski, marszałek województwa dolnośląskiego.
Cuprum Hits Festival. Najlepszy festiwal muzyki lat 90. na lotnisku w Lubinie. 14 legendarnych artystów. Mnóstwo atrakcji i rozrywki. Dwa niesamowite dni z eksplozją twoich wspomnień. 13 lipca w sobotę wystąpią na żywo Fun Factory, DJ Bobo, Let's Go, Tatu Lena Katina, Michał Wiśniewski, Ich Troje, Toni Kotura DJ Show, Alexia. Mega show, na którym nie możecie zabraknąć. Bilety dostępne na kupbilet24.pl oraz u naszych partnerów.
Love me tonight.
Zespół Szkół Ogólnokształcących i Zawodowych imienia Jana Pawła II w Gryfowie Śląskim. Szkoła z tożsamością. Pasja. Ochrona przyrody. Komunikatywność. Kreatywność. Ciekawość świata. Tutaj zdobędziesz nie tylko wiedzę, ale także poprawisz swoją sprawność fizyczną. Myśląc o swoim rozwoju, wybierz szkołę z przyszłością.
Wybierz naszą szkołę!
Od 20 lat Sejmik Województwa Dolnośląskiego buduje swoją markę i siłę. Dziś jesteśmy najszybciej rozwijającym się regionem w Europie. Już 19 czerwca na sesji Sejmiku Województwa odbędzie się debata nad stanem województwa dolnośląskiego, do której po raz pierwszy zapraszamy Dolnoślązaków. Bardzo serdecznie zapraszam zatem do udziału w debacie i oglądanie online transmisji na stronie Sejmiku Województwa. Andrzej Jaroch, przewodniczący Sejmiku Województwa Dolnośląskiego.
Z nami ponadprzeciętność. Tak o Zespole Szkół Ekonomiczno-Technicznych w Rakowicach Wielkich mówią jej uczniowie. Jesteśmy największą szkołą średnią w powiecie lwóweckim, otwartą na potrzeby uczniów i rozwijającą ich pasję. W styczniu 2019 roku szkoła została wyróżniona w dolnośląskim rankingu za wyniki egzaminów zewnętrznych. Bogata i nowoczesna baza dydaktyczna to mocna strona w ofercie edukacyjnej zespołu szkół. Proponujemy naukę w liceum sportowym, psychologiczno-coachingowym oraz w klasach mundurowych. Wiedzę i umiejętności niezbędne na rynku pracy zdobędziesz w technikach kształcących w różnych zawodach oraz w szkole branżowej. Dysponujemy dużym internatem z całodobową opieką pedagogiczną i świetnym wyżywieniem. Nasi uczniowie korzystają z rewelacyjnego zaplecza sportowego. Realizujemy różne formy zajęć sportowych i rekreacyjnych. Dbamy o wartości wynikające z naszej historii i europejskiej cywilizacji. W szkole odbywa się wiele ciekawych imprez, wydarzeń i uroczystości. Mamy bardzo atrakcyjne, wypoczynkowe tereny przyszkolne. Nasi uczniowie zdobywają dodatkowe umiejętności w ramach bardzo szerokiej oferty kursów. U nas uczniowie osiągają duże sukcesy. Uczymy i działamy z pasją, dlatego dołącz i ty do naszego zespołu.
5 czerwca, środa, Bogdan Mazurkiewicz. Zapraszam Państwa na wydarzenia. W Bolesławcu mamy sporo talentów lekkoatletycznych, a do tego dobrych trenerów, którzy potrafią je rozwinąć, a przede wszystkim zaszczepić w młodych ludziach pasję do sportu. Lekkoatletki z jedynki pokazały już swoją klasę, wygrywając zawody na Dolnym Śląsku. Mogą teraz zaprezentować miasto i cały region na turnieju ogólnopolskim, ale może zabraknąć pieniędzy, żeby wziąć w nim udział.
Jechałyśmy tam z bardzo dobrym nastawieniem na wygraną, starałyśmy się, ciężko trenowałyśmy. Myślę, że każda dała z siebie wszystko, jednak przez te 5 miesięcy chcemy dać z siebie naprawdę 100%, bo wiemy, że mamy duże szanse i możliwość na to, żeby po prostu zająć jak najlepsze miejsce w czerwcu, jak pojedziemy na Mistrzostwa Polski.
To wypowiedź z października ubiegłego roku. 16 lekkoatletyk ze szkoły podstawowej nr 1 pod koniec września wygrało Ligę Lekkoatletyczną Szkół Podstawowych, pokonując rywalki sporą przewagą punktową. To zatem aktualne drużynowe mistrzynie Dolnego Śląska w tej dyscyplinie sportu, które mogą reprezentować region na zawodach ogólnopolskich.
14 czerwca wyjeżdżamy na ogólnopolski finał Ligi Lekkoatletycznej Szkół Podstawowych do Białegostoku. Same zawody odbędą się 15 czerwca. No i zjadą się do Białegostoku najlepsze zespoły z całego kraju, mistrzowie województw Ligi Szkół Podstawowych. No jesteśmy przedstawicielem miasta, promujemy też miasto, powiat, Szerzej ujmując województwo także. I zależy nam, żeby na tych zawodach być.
Dziewczęta i trener ciężko zapracowali na dotychczasowy sukces, a pomni potencjału, który tkwi w dziewczętach i w całej drużynie razem wziętej, są pewni swojej siły, która może dać podium dla drużyny i bardzo dobre wyniki indywidualne. W historii lekkiej atletyki w szkole zdarzało się już jednak, że ze względów finansowych zawodnicy nie mogli pojechać na zawody.
Teraz udało nam się pozyskać sponsorów w postaci władz miasta, które przyczyniły się do tego, że mogliśmy opłacić osobostarty wpisowe. Gdzie chciałem też podziękować przedsiębiorstwu wodno-kanalizacyjnemu w Bolesławcu, które też się przyczyniło do tego, że tych środków mamy więcej. Mamy też sponsorów indywidualnych w postaci rodziców. No i szukamy oczywiście jeszcze pieniążków po to, żeby zrealizować marzenia przede wszystkim dziewczyn, moje poniekąd też, dlatego że taka impreza naprawdę u tych dzieci zostanie na wiele, wiele lat.
A nie chodzi tu o jakieś wielkie kwoty. Do tego, żeby pojechać i wystartować, potrzeba według obliczeń trenera 1500 zł. Datki można wpłacać na konto Szkolnej Rady Rodziców. Poza samym udziałem w tak prestiżowej imprezie i możliwością uzyskania dobrych wyników, dla dziewcząt taki start liczy się też w sytuacji starania się o przyjęcie do szkoły średniej. 1500 zł to w skali miasta nieduża kwota. Wspomóżmy więc szkołę, żeby dziewczęta miały tę możliwość zatriumfowania na ogólnopolskiej arenie sportowej. Naprawdę warto o tym pomyśleć. W niedzielę odbył się w Bolesławcu wyścig na hulajnogach. Hulajnogi szosowe na dużych kołach wzbudziły spore zainteresowanie.
Hulajnoga od dawna już nie kojarzy się wyłącznie z zabawką dla dzieci. Taka na dużych pompowanych kołach ze szprychami, wyposażona w hamulce, to już porządny pojazd, na którym można rozwijać spore prędkości. Mogli się o tym przekonać ci wszyscy, którzy zainteresowali się wyścigiem na hulajnogach, jaki odbył się w niedzielę podczas tygodnia z powiatem bolesławieckim.
Jeździ się na tym o wiele inaczej, jest to o wiele podobniejsze do roweru, dlatego też te duże kola, które nam dają możliwość oczywiście przejeżdżenia jakichś tam większych nierówności, kostka brukowa nie jest problemem.
Jak się jeździ na takiej hulajnodze, spróbować mógł każdy, zanim ruszył wyścig.
Bardzo fajnie się na tym, proszę pani, jeździ.
Okazuje się, że krótki trening wystarczy, by oswoić się z tym pojazdem, a może nawet i spróbować swoich sił w wyścigu.
Ja może wezmę udział. Jak...
No właśnie, jeszcze jest trochę czasu, żeby się zastanowić.
A gdzie to są zapisy? Można się zapisać gdzieś?
Można, ale to po ulicach trzeba jechać, chyba nie tutaj.
<laughs> No nie w tej sukience.
Skąd ten pomysł na wyścig na hulajnogach?
Od wielu lat używam hulajnogi, przede wszystkim używałem jej do tej pory w wyścigach psich zaprzęgów, ponieważ startuję z moimi psami od dłuższego czasu. Natomiast ten okres letni, kiedy psy odpoczywają, alternatywa jeżdżenia na hulajnodze jest naprawdę świetnym rozwiązaniem.
Dla wszystkich, dlatego że w przeciwieństwie do roweru pracuje całe ciało, bo pracuje ręce, pracuje korpus, pozycja jest bardziej stojąca, więc wygodniejsza, jeżeli mówimy o turystycznym jeżdżeniu na hulajnodze. Bardzo mobilne dla dzieci i dla starszych również.
Dlatego wyścig skierowany był do wszystkich chętnych.
Ponieważ jest to pierwszy, naprawdę pierwszy wyścig w Polsce zorganizowany właśnie na hulajnogach szosowych, to będziemy mieli tutaj zawodników, którzy się ścigają, że tak powiem, bardziej ambicjonalnie i chcą zrobić jakiś wynik, ale również będziemy mieli takich, którzy po prostu przyjechali tutaj, żeby rekreacyjnie przejechać naszą trasę, zaznaczyć to, że sport hulajnogowy i rekreacja na hulajnogach w Polsce zaczyna być coraz bardziej popularna.
Tak jak popularna jest w Czechach, nazywana tam kolobieżką, jest popularnym środkiem transportu. Można na niej się śmiało poruszać nawet w czeskich Beskidach. W Czechach wyścigi na hulajnogach to popularny sport.
W Czechach jest bardzo popularny i dużo jest mistrzów świata i tak. Ale ja po pierwsze jeżdżę mushing ze psem i z hulajnogą.
Dla Włodzimierza Gągały wyścigi na hulajnogach to obok wyścigów na rolkach jego druga pasja.
Będąc 5 lat temu w Görlitz, też startowałem na rolkach. I bardzo mi się spodobało, jak Czesi jechali na hulajnogach. I tak przyjeżdżając za 2 dni po prostu spojrzałem w internet, zobaczyłem, a za tydzień czasu już miałem hulajnogę i zacząłem uprawiać to od 5 lat już jazdy na hulajnodze.
Włodzimierz Gągała jest jednym z nielicznych Polaków, którzy uprawiają jazdę na hulajnodze. Bierze udział w maratonach, półmaratonach, ultramaratonach do 100 kilometrów.
Chyba jestem jeden z niewielu tutaj Polaków, którzy trenują tą dyscyplinę sportu. Nie wiem, ilu nas tu w Polsce może być, może gdzieś około do 10 osób, tak faktycznie jakby, no już tak więcej niż rekreacyjnie.
Ale są kluby sportowe, gdzie się to trenuje, czy każdy?
Nie, ja mam licencję czeską. Ja mam licencję czeską i w Rololidze w czeskiej startuję. Bo dlatego, że u nas tutaj nie ma klubów. Pierwsze zawody, które są organizowane w ogóle w historii w hulajnogach, to właśnie tutaj w Bolesławcu.
Jazda na hulajnodze dla jednych to wyzwanie, dla innych przyjemność, a dla jeszcze innych na razie ciekawość.
A teraz zapraszam Państwa na blok wiadomości w skrótowej formie. Bolesławieccy policjanci zatrzymali 23-letniego złodzieja, który włamał się na jedną z budów w mieście i ukradł stamtąd przedmioty o wartości około 2,5 tysiąca złotych. Policjanci w większości odzyskali skradzione przez bolesławianina mienie. Za włamanie i kradzież grozić mu będzie kara więzienia do 10 lat.
Mieszkańcy Bolesławca dostarczyli do Komendy Powiatowej Policji znalezione na ulicy przedmioty. I tak na ulicy Gdańskiej znaleziono telefon komórkowy, natomiast w pobliżu stawu przy ulicy Bankowej specyficzny kluczyk. Osoby, które mogą rozpoznać te przedmioty, proszone są o kontakt z bolesławiecką policją.
W ramach projektu Platforma Elektronicznych Usług Geodezyjnych uruchomiony został portal obsługi klienta. Nie wychodząc z domu można otrzymać wypis, wyrys, mapę lub inny dokument z Powiatowego Zasobu Geodezyjnego i Kartograficznego. Portal przeznaczony jest dla klientów indywidualnych, jak i geodetów, rzeczoznawców majątkowych i projektantów.
Miejska Biblioteka Publiczna i Stowarzyszenie Fotograficzne Kamera zapraszają na sobotę 8 czerwca na prelekcję na temat fotografii. A o godzinie 16 prelekcję Fotografia a postęp nauki w XIX i XX wieku wygłosi dobrze znany w bolesławieckim środowisku fotograficznym Andrzej Pytliński.
W Miejskiej Bibliotece rusza cykl spotkań dzieci i młodzieży z pisarzami. Placówka po raz kolejny włączyła się w ogólnopolską akcję z książką na walizkach. Jako pierwsza w czwartek, 6 czerwca z młodymi czytelnikami spotka się Anna Czerwińska-Rydel. Dla wielu dzieci, które po raz pierwszy w życiu mają kontakt z autorem, udział w spotkaniu jest niezapomnianym przeżyciem. To także niepowtarzalna okazja na zdobycie wyjątkowej, indywidualnej dedykacji. Dwa razy blond to tytuł recitalu, na który zaprasza pracownia wokalna Bolesławieckiego Ośrodka Kultury. Będzie to pożegnalny występ Magdaleny Cichorzewskiej i Elizy Sondaj, które przez lata ubarwiały swoim głosem rodzime i zagraniczne sceny, a teraz wybierają się na studia i żegnają z Bolesławcem. Swój wokalny świat budowały przez lata wspólnie z instruktorką Barbarą Lędzian. Koncert odbędzie się w piątek 7 czerwca o godzinie 18 w Centrum Integracji Kulturalnej Orzeł. Wstęp jest bezpłatny.
Kilkudziesięciu młodych ludzi rywalizowało na stadionie lekkoatletycznym w trakcie Powiatowego Dnia Sportu.
Powiatowy Dzień Sportu to dla młodych ludzi okazja do sprawdzenia swoich możliwości na bieżni i skoczni, ale też w rywalizacji zespołowej w piłce nożnej czy siatkówce. Z tej możliwości skorzystało wielu uczniów, dla których ruch, rekreacja i sport nie są obce. Miłośnicy biegania, skoków i rzutów w piątek zjawili się na stadionie lekkoatletycznym.
Fajnie jest tak, że można się oderwać od nauki, bo kiedyś też trenowałyśmy, to tak fajnie jest powrócić do tego na chwilę. No, też z pierwszego LO koleżanka z klasy od nasza była Jula.
I sprawdzić swoje możliwości, tak? Teraz, kiedy już nie ma
Sobie też niektóre rzeczy, ale też przynajmniej się możemy spotkać też wszyscy razem.
Szkoły wystawiły swoich najlepszych zawodników. Wielu ze startujących to lekkoatleci, którzy albo trenowali, albo nadal trenują w klubie MKS Bolesławia.
Trenowałam, teraz jak już chodzę do liceum, to nie trenuję, to przestałam trenować.
A dzisiaj fajna taka odskocznia od nauki?
Bardzo fajne, cieszę się, że tu jestem.
Mikołaj Gapiński lekkoatletykę trenuje na co dzień, dlatego nie mogło go zabraknąć podczas Powiatowego Dnia Sportu.
Na pewno jest odskocznia właśnie od nauki i od innych takich no, ciężkich spraw i po prostu no, można się po prostu pobawić i pokonkurować z innymi osobami.
W jakiej konkurencji bierzesz udział?
W sztafecie 4x50 i 60 metrów.
Na co dzień trenujesz?
Tak, na co dzień trenuję lekkoatletykę.
W Bolesławi?
Tak. Kiedyś moja pani albo mój pan od WF-u, już dobrze nie pamiętam, no, zachęcił mnie właśnie do przyjścia na trening.
Ale dzisiaj już na ten dzień sportu chyba nikt cię nie musiał zachęcać.
Nie, nikt mnie nie musiał zachęcać.
Czyli życzymy powodzenia.
Dziękuję.
Na co dzień jestem zawodnikiem w klubie MKS Bolesławia. Dzisiaj mam przyjemność komentowania tych zawodów.
Jakie konkurencje na dzisiaj przygotowano?
Na dzień dzisiejszy przygotowano m.in. sztafetę 4x50 metrów, rzut piłką lekarską 100 metrów, ale również na innych obiektach sportowych są zaplanowane na przykład piłka nożna czy siatkówka.
Powiatowy Dzień Sportu to nie tylko rywalizacja, to także odskocznia od szkolnej codzienności, a także forma promocji ruchu i aktywności fizycznej. Wszystko dla zdrowia.
Po reklamach prognoza pogody dla Bolesławca. Może we czwartek popadać deszcz, a nawet przejść burza. Po niej wspomnienia z naszego archiwum. Zapraszam do tego. A teraz dziękuję za uwagę i do zobaczenia.
Dolny Śląsk jest jednym z najdynamiczniej rozwijających się regionów Unii Europejskiej. Dolnoślązacy pracowali na ten sukces od wielu lat. Przyszłość i rozwój naszego regionu zależy od nas wszystkich. Już 19 czerwca podczas sesji Sejmiku Województwa odbędzie się debata nad stanem województwa, w której Dolnoślązacy mogą wziąć aktywny udział. Serdecznie zapraszam na debatę. Cezary Przybylski, marszałek województwa dolnośląskiego.
Zespół Szkół Ogólnokształcących i Zawodowych w Lwówku Śląskim. Postaw na swoją przyszłość i zrealizuj marzenia.
To, co nas wyróżnia, to jedna szkoła, wiele możliwości.
Od 20 lat Sejmik Województwa Dolnośląskiego buduje swoją markę i siłę. Dziś jesteśmy najszybciej rozwijającym się regionem w Europie. Już 19 czerwca na sesji Sejmiku Województwa odbędzie się debata nad stanem województwa dolnośląskiego, do której po raz pierwszy zapraszamy Dolnoślązaków. Bardzo serdecznie zapraszam zatem do udziału w debacie i oglądanie online transmisji na stronie Sejmiku Województwa. Andrzej Jaroch, przewodniczący Sejmiku Województwa Dolnośląskiego.
Cuprum Hits Festival. Najlepszy festiwal muzyki lat 90. na lotnisku w Lubinie. 14 legendarnych artystów. Mnóstwo atrakcji i rozrywki. Dwa niesamowite dni z eksplozją Twoich wspomnień. 14 lipca w niedzielę wystąpią na żywo Fun Factory, Stachurski, Sumptuastic, Lazy jako Mr. President, Venga Boys, Dr. Alban, 24/7, DJ Fonfer. Mega show, na którym nie możecie zabraknąć. Bilety dostępne na kupbilet24.pl oraz u naszych partnerów.
Nadal będzie bardzo ciepło w Bolesławcu. W nocy ze środy na czwartek termometry będą wskazywać 18 stopni Celsjusza, natomiast w dzień dojdzie do 28. Wilgotność powietrza to 90% w nocy i 50% w dzień. Niebo będzie niemal bezchmurne i dopiero po południu zacznie się zachmurzać. A to będzie miało związek z prognozowanymi opadami i burzą, do których może dojść po godzinie 17. Ciśnienie atmosferyczne 1008 hektopaskali. Wiatr będzie słaby do 9 km na godzinę i wiał będzie z kierunków południowych.